Problemów nie ma, jest fantastycznie. Wszyscy tak bardzo kochają się. Szczerość i szczodrość iskrzą siarczyście i czary mary są oczywiście. Tak cudownie jest, niesamowicie jest. Z dobrych intencji jest w piekle bruk. Pastuszkowie po fajrancie biegną wielce zadziwieni. Domowy gabinet cieni coś powiedzieć chce, zamiast zamknąć się. Super jest, ekstra jest, żarcie w lodówce skończyło się, abstrakcyjne wino odkupienie i pytanie, w jakiej to cenie, czy ktoś pomyśleć chce? Nikt nad tym myśleć nie chce.